Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj moja stylówka w formie chusty. <clears throat> Postanowiłam wykorzystać swoją chustę jako ozdoba do golfu. Spięłam ją tutaj, związałam, a tutaj kawałek koronki i mam taki, taką narzutkę. Z tyłu troszeczkę inaczej, z przodu inaczej. Można to spiąć, jakby ktoś chciał, ale ja tak wolę, żeby było luźniej. Chustę znalazłam przypadkiem w mojej przepastnej szafie i stwierdziłam, że do golfu będzie idealnie pasować, bo jest ten sam odcień borda co golf. No i taką mam dzisiaj stylizację. Niby nic takiego, ale patrzcie, jak taki golf może dodać uroku zwykłemu golfowi. No bo tak, no to tak, no to tak, no ale tak, dużo lepiej, nie? Także moi drodzy, tak dzisiaj y, jestem wystylizowana. Y, na dworze ogromny wiatr. Nie wiem, jak pójdę. Może jakoś dam radę. Widzę, że nawet ptaki mają problem z fruwaniem, bo zostają spychane <laughs> przez wiatr. Ale może jakoś dojdę. Mm. No, nie wiem właściwie, co ja dzisiaj mam powiedzieć. Mam pustkę w głowie jakąś taką. No, chciałam Wam oczywiście życzyć miłego dnia. Dzisiaj mamy już czwartek. O, dzisiaj czwartek, można iść do szperaczka na wyprzedaż sześciozłotową. Może coś przyniosę. Także mm, no mam nadzieję, że ten wiatr się uspokoi troszkę i, i będzie mi łatwiej przejść. No trochę się boję, powiem Wam. Ja w ogóle jestem lękowa bardzo i y, tutaj może tak nie widać, ale bo to są pięciominutowe filmiki, ale doba ma dwadzieścia cztery godziny i y, powiem Wam, że czasem to naprawdę jak wpadnę w lęk, to lepiej nie <laughs> mówić. No, ale, ale no, jestem na, na lekach, jestem na terapii, więc walczę jak się da. Raz jest lepiej, raz jest gorzej. Trochę się boję, że, że po terapii będzie gorzej, bo tak jeszcze mam kontakt z ludźmi i, i, i podobnymi do mnie i trochę mnie to uspokaja, że nie jestem jedyna, ale Ale kiedyś będę musiała iść w świat i, i to mnie przeraża. Cieszę się, że Wy jesteście, że dajecie mi dużo takiej otuchy i, i własnej radości. Wczoraj napisała do mnie jedna z Was <clears throat> i podała mi świetny pomysł i dzielę się z Wami nim, że można zrobić świetne broszki, zawieszki, wisiorki, jak macie jakieś do wykorzystania, z lakierów hybrydowych. Przeźroczysty lakier hybrydowy, w tym zatapiamy jakieś ozdóbki i utwardzamy lampą. No oczywiście trzeba mieć lampę, jak no, dość dużo <clears throat> z nas tą lampę U V ma, więc, więc podaję sposób na zrobienie fajnej biżuterii, właśnie utwardzając ją w lakierze do paznokci, tym hybrydowym zdaje się. Ja, ja nie robię paznokci, więc nie znam się na tych lakierach, ale panie, które, które robicie manikiry, więc pewnie się orientujecie. Ja myślę, że nie musi być przeźroczysty, że może być też jakiś fajny, kolorowy i ewentualnie na, na to nałożony jakiś, najpierw utwardzony, a później można jeszcze przeźroczystym dołożyć, więc możliwości jest chyba bardzo dużo. I wydaje mi się, że to może być zamiennik żywicy, bo z żywicą jest więcej zabawy, trzeba ten utwardzać, mieszać, <clears throat> przepraszam, te proporcje zachowywać, żeby ona się utwardziła. No a lakier no, do lampy i, i szybciutko mamy efekt. <clears throat> Coś mi gardełko zaczęło tutaj drapać. Nie jestem chora na COVID, nie przejmujcie się, przynajmniej na razie. No i, i, i walczę jak tylko mogę. I mam nadzieję, że Wy też walczycie, że dajecie radę i osoby, które są w takich nerwicowo-lękowych stanach jak ja, przez tą pogodę też sobie jakoś radzą. <clears throat> Bo pogoda jest naprawdę zwariowana w lutym, żeby było dziesięć stopni, to się rzadko zdarza. I naprawdę może źle oddziaływać na nasz umysł. Ja bardzo dużo śpię. <clears throat> W ogóle coś stanęłam z moją pracą twórczą. Próbuję coś, ale gdzieś te, tych pomysłów jest za dużo, one się mieszają i nie mogę nic, nic konkretnego wymyślić. Ale myślę, że to przejdzie i jakoś sobie gdzieś tam znowu coś poukładam. No, to tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że pomysł na chustę Wam się spodobał i wykorzystacie w swoich kreacjach. A pod spodem mam spódniczkę czarną. No i tak to mniej więcej wygląda. Biżuterii już nie trzeba, ewentualnie jakieś kolczyki.
I, i idziemy walczyć w świat, co? Mam nadzieję, że, <clears throat> że, że dzisiejszy dzień będzie dobry. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam dużo zdrówka. Załóżcie coś do uszów, jak macie wiatr, żeby Was nie zawiało. I, i bądźcie zdrowi, bądźcie radośni, bądźcie szczęśliwi. Dzielcie się swoją radością, bo świat z radością jest lepszy niż świat z wrogością. Pozdrawiam serdecznie.